Witam w pierwszym odcinku nowej serii, nowej megakampanii, bo brakowało megakampanii na polskim YouTubie, ale nie Total Warową jak jakiś zając, nie crusaderowo-europkową jak Thrashing Mad, a w grze, jak się to nazywa? A, Field of Glory Empires, tak, pamiętam w co gram, pamiętam. I z bitwami z Field of Glory 2. Te gry oba działają, jak się połączy w jedno, ma oba, można rozgrywać bitwy turowo i na mapie kampanii grać turowo. I ta mega kampania będzie polegać na tym, że zagramy sobie malutką Macedonię antygonicką, już wtedy antygonicką, okej? To wcale nie tak, że antygonicy to dopiero dużo później w ogóle o nich coś było słychać. To wcale nie tak jest, no w ogóle. Z 550, z DLCK tego perskiego, Macedonią, potem z 310 zwykłej daty, też Macedonią, znaczy nie Macedonią, Hatfuna, Macedonię Kasandry, Kasandra, twojego starego Kasandra, Hatfuna nią. Zagramy sobie Antygonidami prawdziwymi tutaj w tej części. I potem zagramy sobie znowu Macedonię, już antygonicką, w Rome 2 Total War z 260 któregoś tam, kiedy się zaczyna. Rome 2 zagramy sobie oczywiście Macedonią. No i możemy już w sumie zaczynać. Ogólnie tej gry jest strasznie mało na polskim YouTubie. W ogóle to kampanii trudno znaleźć z tej gry. Jak z Total War'ów to mnóstwo. A i tutaj jak to działa? Każde miasto ma swoją populację. Mogą to być chyba wolni ludzie, chyba niewolnicy i obywatele, właśnie. Obywatele, i co każdy z tych żetonów jakby populacji może dawać albo żywność, albo infrastrukturę, to do budowania służy, albo pieniądze, albo kulturę. Kultura to służy, żeby imperium wolniej opadało, chyba tak, ja zbyt dużym, wiecie, prostym tego nie jestem. Damy sobie w sumie jednego na kulturę, kilku na infrastrukturę i będziemy budować ten rancho, nasze będzie teksaskie rancho. Dobra, daj większość tutaj. Możemy rekrutować jednostki, bo tak, w tej grze jest pieniądze, manpower, metal i legacy. Legacy to chyba też jest, żeby wolniej upadało to nasze państwo. Pieniądze to pieniądze, manpower to manpower. Rekrutujmy trochę tych wojowników. Rekrutuj tyle, zrekrutuj więcej, bo mamy bardzo dużo, no właśnie, tych, no lekkiej piechoty, a takiej do walki to trochę mniej. Na razie w sumie nigdzie nie idźmy, dajmy kolejny turę. Już dałem tutaj do budowania, tak, rancho dałem do budowania, to lećmy dalej.
O, Trakowie się próbowali tam wbić. To dobrze, bo mi bardzo osłabili tutaj wrogów. O, Rzym. Rzym to jest chyba wasalem. No tak, jest wasalem tutaj na razie Etrusków. Nie wiem, na ile to jest w sumie historyczne, ja się na Rzymie nie znam. Znaczy, trochę się znam, ale to bez przesady. Dużo lepsza Grecja niż jakiś Rzym podrabiany. Idźmy sobie tędy. O, <laughs> oni sobie poszli. Da, nawet sobie nie walczmy tej bitwy, bo mi się nie chce. Pup, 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 pup i pokonani. Wow! Ale epicka bitwa. I teraz będziemy to oblegać przez 100 lat. Mniej więcej. Okej, dostaliśmy teraz cele na te, żeby jak się zdobędzie cele w tej grze, to się ten kultura chyba zwiększa, czy legacy. Już nie pamiętam, już strasznie dawno w to nie grałam. Więc pokaż się z jak najlepszej strony w tej grze, no. A już przyszli Beoci sobie oblegać Tesalię, fajnie. Fajnie. Tesalię sobie pozdobywać. Tesalia zawsze macedońska i nikt nam nie mówi, że niebieskie jest niebieskie, a Tesalia jest tebańska, czy tam jakaś inna beocka. Połącz tę armię. Daj w sumie... Daj Nie dawaj Kasandra, się imię źle się kojarzy. Zostaw tego. A już zdobyli Tesalię, a my to musimy pół godziny to oblegać. Dlaczego Kalipolis zdobyło tam miasto? To są zagadki dzisiejszego społeczeństwa. Tak, dobra, wiem, idź pal gumę ode mnie. Tutaj na razie wszędzie się dobrze trzymają. O, już rancho zbudowane, to zbuduj może... Zbuduj farmę teraz. Żeby jeszcze więcej żywności, bo ta żywność jest bardzo ważna, bo dużo ludzi daje, no. Tutaj pewnie zaraz się wbiją w tą część Trakowie, w tą i już mi to zabiorą, jakby oci mi zabierali Epir. A wy pytacie, ale przecież to nie było moje, nie? Dlaczego ja się denerwuję? No bo cała ziemia jest macedońska. Dobra, fajnie, fajnie. Palo do mnie gumę. Recepturkę, gumkę. Da, już nie mam powera, nie mamy, okej. To fajnie. Połącz te jednostki. I dalej. Oblegamy Chalcydykę. Znaczy w sumie nie oblegamy, tylko zdobywamy. O, już zdobyliśmy, udało się. Pewnie tam jest jeden mieszkaniec, jak zwykle w tej grze. To może nam się uda całą tą południową Trację im ukraść? Co to jest według tej gry? Co to jest? Macedonia, okej, dobra. Widzicie, nawet gra mówi, że to jest etnicznie nasza ziemia. Dobra, fajna liczba ludności.
A możemy to jakoś ten rozwalić? O nie, no nie możemy tego rozwalić. No, o Boże, ale niefajna rzecz. Dobra, lećmy dalej. A ja w sumie nie sprawdziłam, ile tu jest jednostek, to aha. A, dobra, łatwo chyba będzie. Nawet to ten. Nawet mi się nie chce na to patrzeć. Znowu pół godziny oblegania będzie. Znaczy pół godziny, 50 tur. Fajnie by było, jakby Kalipolis by mi tego nie ukradło. Czy tam Kalipsos, nie wiem, kto tam rządzi. Dla kogo to będzie? Mam nadzieję, że moje to będzie. Okej, czy ja to zaatakowałam jakoś głupio, czy coś stało? Nie wiem, nie wiem. Jak widzicie, bardzo się znam na tej grze. Okej, wyszli. Nie, no to już... A, to jest... Tego nie możemy akurat zawalczyć. Dobra, zobaczmy. Udało się wygrać. Oj, zajęliśmy im całą Trację, ej! Im ukradliśmy. Fajnie. Znaczy nie ukradliśmy, bo nie da się ukraść tego, co jest macedońskie, no. Macedonia nigdy nie kradnie, Macedonia tylko bierze to, co swoje. Okej, udało nam się progres jakiś kulturowy zrobić, nie obchodzi mnie to tak szczerze w ogóle. O, i tutaj w ogóle jest tylko jedna osoba, to daję ją tutaj do jedzenia. Tutaj to w ogóle tej infrastruktury to nas to stracimy, ale no na razie trzeba jedzenie dawać, no. O, już się zbudowało to, zbuduj może to tak średnio pieniądze daje. Nie chcę pieniędzy, ja mam pieniądze, okej. Możemy zbudować, o. Możemy kawalerię zrobić. Kawaleria jest chyba dość fajna. Zbudujmy ten budynek w sumie na razie. Czekaj, ja się chcę z tą O, możemy prowincję zrobić. To zróbmy tutaj tą prowincję. I lećmy dalej. O Boże, ja zobaczyłam właśnie na minimapie. Nie, co to robią Beoci? Proszę mi to logicznie wytłumaczyć. Co robią Beoci, Tebańczycy po prostu? Co robi Edyp do Adriatyku? No i nie dowiesz się, no. Okej, dobra, tak, że jesteśmy wielcy, potężni, okej, nie musimy o tym przypominać co każdy raz, wiesz. Chcę zobaczyć, co ci Persji... O Boże, nie, no to jest chore to, co ta Persja robi. Nie chcę nawet na to patrzeć. Ej, tam polecam, by o to za bardzo nie rozwalać Sparty, bo może się przydać Leonidas.
W ogóle jednostek nie rekrutuję, teraz sobie z tego sprawę zdałam.
A few moments later.
Oho! Oho, Tracja mi wojnę! O, nie, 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 nie. Żeby Trakowie mi wojnę... O! Ujujujujujujuj, rekrutuj kawalerię. Rekrutuj kawalerię, bo tutaj jak nie, to... Ujujujuju, przesadziłaś, przesadziłaś. Zbuduj w sumie tutaj ten i daj już po żywności trochę kolesi. Daj jednego może do kultury. Daj drugiego tutaj, nie, nie, nie. Tego z kultury niech wraci tutaj. Government Palace. Okej, fajnie. I jak tutaj jest? Nie ma jeszcze nikogo i tu też nie ma, dobra. Lecimy zaraz tych traków. Tutaj pewnie mi zajmą nawet tą prowincję. No, pewnie tak. I tą też. Nie, do tego to nie ma co walczyć oczywiście. To mi zajmą, ale tutaj zaraz się zemścimy. Zaraz odbijemy Chalcydykę. Niech żyje Wielka Macedonia! Od Adriatyku po Pacyfik. Tak, tak, tak. Tam wszystkie tury lecą, okej. Połącz armię i lecimy po ciebie. Bo tutaj się tylko ten jedna zrekrutowała, bo manpowera brakuje, no. No manpowera u nas nie ma. O, tutaj są już dwie. A nie, zawsze tutaj dwaj byli chyba. Człowieki, dobra. Tą bitwę to nawet zawalczymy, bo ona chyba będzie dość ciekawa. O, mają nawet więcej jednostek. Dobra, zaeksportujmy tą batalię. Dobra, już jesteśmy w tej bitwie. Tak, możemy trzech generałów aż dać. Okej, fajnie. Dobra, zróbmy to tak może. Ustawmy tych naszych wojowników, czyli w sumie prawie całą naszą armię, po flankach. Tych ustaw tutaj, a tych tutaj. Tych, czekaj, tych tutaj, tych tutaj, tych tutaj. W sumie nic, co ja klikam, to nic. A, to czekaj, bo tutaj mamy jeszcze dwóch tych. Dobra, ty staniesz sobie tu, ty sobie tu staniesz, a ty sobie tu staniesz. Okej, kawalerię możemy sobie w sumie po boku jednym dać. A, i trzech generałów zapomniałam. Dajmy sobie wszystkich na jedną flankę, co złego może się stać. Bo ci generałowie chyba ulepszają jednostkę. Nie wiem, czy to jest dzikość totalna, zwierzęcenie totalne, dawać wszystkich generałów po jednej flance. Boże, ile kawalerii lekkiej mają i ile tych. Dobra, lecimy po nich. Odgłos szczęką. Lećmy tędy. Trochę powiedział, że zwierzacko się ustawili.
Dobra, to się tu ustaw. O, dołącz tu właśnie. Dobra. Lecimy dalej. Okej. Ci się tam zbliżają, tak, ostrzeliwają mnie kawaleria, o Boże, ale się boję. Nie, ale w sumie powinniśmy tych trackich... A, tych powinniśmy roznieść, no. Light spear, no i właśnie, no i bardzo light spear. Takie light to bym ci dał z lighta, nie wiem, co ja mówię. O, to jest elita po prostu. Wow. Wow, elitę, którą rozwalają nasi ich procarze. <laughs> Boże, ile oni tego mają? Po prostu im się nie mieści nawet w jednej linii to wszystko. Śmiesznie. Teraz zaraz w nich zaszarżujemy i powinni wszyscy zacząć uciekać. Tak jest przynajmniej plan wojny trackiej. Kampanii trackiej po prostu. Tak. Ty zaatakuj w sumie. Dobra. Ty teraz tak, ty ich na początku zaatakuj. No właśnie, właśnie takie się rzeczy u nich dzieją. Teraz ty też ich zaatakuj. A, tylko 4, tylko tyle. Teraz zaszarżujmy w sumie w nich dziko. Zaszarżujmy. Lećmy. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Na razie nie wychodzi zbyt źle. Może tak się linie zdezorganizują trochę. Też wcześniej będziemy mogli do nich zacząć strzelać, nie? Jak tak zaszarżujemy w nich dziko. Ja, husaria. A nie, czekaj, to seria mi się pomyliła. Strzel sobie w nich. I teraz tak, rusz tym wszystkim. I rusz tym. I rusz tym. I tym będziesz tutaj pomagać. Kawalerii. Lećmy dalej. O Boże, o Boże. Pff, ale we mnie strzelił. Ale się strzała mi dał. Ja mam nadzieję, że to wszystko, jak im rozwalimy piechotę, to zacznie uciekać w panice. Bo jak nie, to tak średnio bym powiedział. O, tak, strzelają w nas. O Boże, ale się boję. O, udało nam się stąd iść, dobra. To fajnie, bo teraz się w tych jeszcze wbijemy, tą kawalerią tych i ich złapiemy i ci będą ich powoli wszystkich rozwalać. Taki jest mój plan.
Nie no, te proce to po prostu nie rozwalają totalnie. Ta kawaleria to taka niby elita, tak średnio elituje się, powiedział. O, no i właśnie, to był taki ten, no. Takie uderzenie to ja rozumiem, no. To ja cenię, to ja doceniam. I teraz tak, zaszarżuj w nich znowu. Zaszarżuj. O, udało się ich złapać. Od pleców jeszcze, jak uciekali. Ej, czekaj, właśnie, już teraz oni... A nie, uciekną, dobra. Szkoda. Przegońmy ich trochę, bo tak to nie ma sensu z tym walczyć, nie? Strzelmy w nich. Dobra, i teraz tak. To jest najnudniejsze, jak musisz ruszać jedną jednostkę po drugiej. Tutaj pewnie cięcie wstawię. Bo to jest patologiczne wręcz. I to jest tak naprawdę patologiczne, nie tak jak ja przesadzam. To jest patologiczne. To jest patologia, no. Dobra, idźmy dalej. O, i tu 1 i 10 sił stracony, to ja rozumiem. O Boże, ale nas sfragmentowali na kawałeczki. Tutaj to już nam chyba totalnie sfragmentują. A nie, dalej stoją. Ej, to dobrze, bo takich złapie piechota. O, w tył będziecie strzelać, no to życzę powodzenia. Tutaj się uda tych pewnie przegonić już w kolejnej bitwie, żeby zaczęli uciekać, bo już są czerwoni. Sfragmentowani na kawałeczki już są. Tutaj ci już średnio się fragmentują. A, ci już się ten w ogóle zaczęli uciekać, dobra. I teraz tak. Zaszarżuj na tego teraz. Okej, nic tam fajnego nie wyszło. Zaszarżuj na tego. Dobra, i teraz na tego zaszarżuj. Powinien już zacząć uciekać. A nie, trzyma się nieźle. Ty tutaj też znowu zaatakuj. Ty leć tędy. Ty tego złap. Pewnie ten ucieknie, a ten... A, to zostaniesz tutaj. Dobra, nieważne. I teraz tak, wbijmy się w ciebie. I w ciebie już się nie... A, w ciebie jeszcze się udało. Fajnie, fajnie. I teraz tak, ty się w tego wbij.
I ty spróbuj tutaj tego już złapać. To jest po prostu bitwa uganiania. Zaatakuj tego, bo to jest, ten będzie mógł go zaatakować. I teraz tak. Strzel w tego. Ty już się nie możesz ruszać, ty też nie. Ty możesz się jeszcze ruszyć. Do nich się trzeba ruszyć, bo oni pewnej części ciała do mnie nie ruszą. Chociaż z drugiej strony atakuję, więc no teoretycznie oni, znaczy ja powinienem ich zaatakować. Dobra, i widzicie, teraz oni już nie uciekną. Ja straciłem tą jedną jednostkę, ale oni tutaj stracą te dwie, bo oni nie będą mogli walczyć z jednostkami ciężkimi, jednostkami lekkimi w walce wręcz, nie? I tutaj oni w sumie mi robią to samo. No, można i tak. Teraz w sumie, teraz ci uciekają i będziemy mogli ich już rozwalić, bo ja myślę, że nasi hoplici ich rozwalą. Taka jest moja teoria. Ale no nie wiem, czy tak się stanie. To ci to już w ogóle zostali tak rozstrzelani. Ojej, co się tu dzieje? Dlaczego moja kawaleria upada od ich tej, no, tych, no, łuczników, czy oszczepników, czy ta wiek to co jest, no. O Boże, ci już uciekają, dobra. Niby więcej jednostek nam uciekło, w sensie nie niby, tylko na pewno, ale to zaraz się powinno zmienić. Bo tutaj ci zaraz im uciekną właśnie. A, no tak, tutaj trzy jednostki im uciekną, zapomniałam o tym. Tutaj wszyscy zostali, tutaj stracili ten, organizację, czy co tu się straci? No ten, no tą jakby ich spójność formacjową. Ja się rozumiem. Wy może mnie nie, ale to już jest mniejsza waga. I teraz tak, ty rzuć się w tego, ale go zimpaktowałeś. Dobra, ty rzuć się w tego i pewnie się w tego, a nie, nie wbijesz się w tego, dobra. Ty idź za formację. Ty, i teraz już ci idą. Ty stań sobie tu, a ty idź już tędy. Ty możesz sobie tu stanąć i teraz ci się wbiją w ciebie. Dobra. I teraz tak. Ty się wbij w tego, nie, nie, nie. Na początku kawalerią się nie uda, dobra. To trzeba się w tego wbić. Spróbujmy tego rozwalić. Nic nie wyszło, dobra. I tak, teraz ty się w tego wbij. Uciekną oczywiście, ale my tymi wojownikami chcemy, żeby oni w końcu na tych trafili. O to chodziło w sumie w tych ruchach głównie. Dobra, tutaj tego rozwal już. Rozwalony, dobra. I teraz ty tego. W tym, tutaj. Rozwal. Rozwal.
Tutaj już ci nie mogą się ruszyć, okej, ten deszcz to możemy już kończyć turę. Ci pewnie nawet upadną, bo nie zdążą ci dojść. No raczej na pewno, bo tam strasznie duże straty ponoszą. W ogóle dlaczego moja kawaleria upada od piechoty? To miała być elita po prostu macedońska. Na razie to chodzi chyba upadek macedoński na tej flance. Bo ogólnie myślę, że tą bitwę powinniśmy wygrać. Powinniśmy, bo potem to się właśnie domyślnie, czy ją wygramy. Ale no... Tutaj jeszcze będziemy mogli ich okrążyć. A, to moim zdaniem będzie fajnie. Tutaj jesteśmy trochę na wzgórzu, więc na tych kratkach się dość spore chyba minusy dostaje. Więc no nie fajnie by było na tym stać. Już moja tura? No. No już są sfragmentowani, to oni zaraz upadną. No już upadaj. Szkoda, bo ci już przychodzili. Wy się tam nie upadajcie. Bo to ten. Strasznie będzie, jak upadniecie. Dobra, już. Ty się w tego wbijaj. Sfragmentowany od razu. I teraz ty się w tego wbijaj. No. Dlaczego się nie możesz w te... Dobra, to już się w tą kawalerię wbij, no. O, złapałeś ją. Fajnie. Może się uda jakąś kawalerię rozwalić. Dobra, zaatakujmy tego. Wow. Ale ci nasi wojownicy są dobrzy. Wbijmy się w tego. O, ten już nie uciekł. Ta kawaleria już nie uciekła przed przeznaczeniem. Wbijmy się w tych już wszystkich. Uuu, dobra, już może się nie wbijajmy dalej. Tylko tymi się w tego wbijmy. Tutaj już oni chcą mnie okrążyć, ale to będzie jak pod Grunwaldem, to my ich okrążymy, a nie oni nas. Taki jest plan przynajmniej. Pod Grunwaldem to wiecie, te krzyżacy chcą wygrać, taki mieli plan. Co? Dlaczego moja kawaleria przegrywa z ich lekką piechotą, z ich procarzami? Wręcz, walka wręcz, rozumiesz? Bo ja nie rozumiem. Ja nie robię rozumisz, no. Znaczy robię rozumisz, ale nie rozumisz, dlaczego ja nie rozumisz, rozumisz. Bo ja nie rozumisz. Co ja mówię w ogóle? O Boże. Ci już w ogóle stracili odwagę. To mi trzeba się wycofać, bo oni weszli w wilka, jamę wilka, czy w jamę chama.
Tutaj to my mamy generałów, powinniśmy ich rozwalić, w sensie tego z generałów. Nie, i powinniśmy wszystkich w ogóle rozwalić, bo jesteśmy Macedończykami. O, ci już stanęli od razu po prostu, nudziarze. Ci już te... Mnie to tak denerwuje, jak mi kamerę przenosi na tych, którzy uciekają. Co mnie to obchodzi? Mnie obchodzi ostateczne zwycięstwo, nie straty. Dobra, to się dalej w tego wbijaj. Ale mu zrobiłaś. Dobra, tutaj już ich złapaliśmy. Ty się w tego wbij z rozpędu już. Dobra. Ty się w tego wbij. I tak. Ty się tutaj idź. A ty się w tego wbijaj. <laughs> Od razu ich sfragmentowałaś na kawałeczki malutkie. Dobra. Ty tutaj, oni już powinni uciekać właśnie. O, nawet zniknęli. Wyparowali. Dobra, i tych spróbujmy tutaj rozwalić. Też! Nie no, ci tratkowie to w ogóle walczyć chyba nie umieją. Co się tu dzieje? Dobra, wbijmy się w tego. Ucieknie, ale to tam wiadome było. A nie, nie, nie uciekł. Złapaliśmy go, fajnie. Dobra. Co to jeszcze zostało? Nic nie O, w tego możemy się jeszcze wbić. Może też ucieknie? Nie, tylko się sfragmentuje. Dobra, lećmy dalej. No, uciekają, uciekają już. Nic dziwnego. Uciekają przed orężem macedońskim. Czekaj, jak teraz uda się tutaj tą flankę zupełnie rozwalić, to już wygramy bitwę, bo to ten. Nieważne w sumie, ile oni mi przegonią tych lekkiej piechoty, już nie jest ważne. Tutaj już doszło do bitwy wręcz. Powinniśmy 40% wyciągnąć z rozwalania tej piechoty. Okej. O, coś się dzieje, coś się dzieje. A, dobra, dobra. Okej, okej. Okej, bo szczerze wam powiem, że trochę zasnęłam przy tych turach. O, ale się sfragmentowali, jak tylko mnie zobaczyli na oczy. Ci to już w ogóle zaczęli uciekać. Ty też, w popłochu wszyscy zaczęli uciekać. O Boże, ci też zaczęli uciekać. Ci też zaczną zaraz. No, ci też. Już w ogóle wszyscy, ale tracy już uciekają po prostu. Tylko zaczęli walczyć, już zaczęli uciekać.
Tracy, Trakowie chyba. No i już zwycięstwo. Easy, easy win. Zobaczymy sobie straty. 4000, a my 1000. Dobra. Udało się tą bitwę tak wygrać. Stracili tylko 3 jednostki, o dziwo, jak na tak niepomierne zwycięstwo. Na dzisiaj kończymy. Pa!